Hejka, tutaj Remi z kanału lilacwix i dzisiaj chcę ogłosić maraton czytelniczy. Najpierw jednak zwrócę Waszą uwagę na to, że jestem dosłownie cała w tęczy y, lub innych queerowych rzeczach ze względu na charakter maratonu, który będę dziś ogłaszać, i mam nawet tęczowego labreta, nie wiem, czy to widać, yy, prawda, ale takie są fakty, mam tęczowego labreta, yy, koszulkę z napisem My gender is a work of art oraz moje tęczowe spodnie. I to wszystko dlatego, że będę dziś ogłaszać drugą edycję Tęczatonu. Jej! <laughs> Jeżeli nie pamiętacie mojego zeszłorocznego filmu z ogłoszeniem Tęczatonu, to przypomnę, że robiłam makijaż w kolorach tęczy, który był mocno improwizowany i z użyciem dosłownie dwóch paletek, w których w sumie nie ma odpowiednich kolorów. I dziś będę robić to samo. Swoją drogą rok temu, kiedy nagrywałam ten film, również miałam prawie identyczną fryzurę, oprócz tych gwiazdek, które teraz już pewnie nawet nie wyglądają jak gwiazdki, ale zignorujemy to. I yy, tak, więc będę dziś robić sobie tęczowy makijaż i yy, rozmawiać z wami o tęczatonie, który w tym roku będzie trochę inaczej wyglądał niż w zeszłym, yy, ale mam nadzieję, że jakby wciąż będzie super fajny dla was i dla mnie również, chociaż no mam sesję <laughs> i nie wiem, czy uda mi się przeczytać chociaż część książek, które mam zaplanowane na tęczaton, ale mam nadzieję, że tak i że wy również, mimo tego, że rok szkolny jeszcze trwa i pewnie też macie sesję albo jakieś inne sprawdziany końcowe i inne takie rzeczy, że mimo tego uda wam się również wziąć udział w tęczatonie. Dzisiejszy makijaż będzie inspirowany makijażem instagramowego make-upowego artysty Matta Bernsteina, który wam wstawię tutaj, i będę próbować zrobić coś podobnego na swojej twarzy z użyciem tych dwóch paletek, czyli Venus dwa Lime Crime oraz Unicorn Hearts I Love Revolution. Nie są idealne do tego celu, ale yy, stwierdziłam, miałam zamiar kupić bardziej kolorową, wegańską paletkę specjalnie do tego filmu, no ale też oczywiście do użytku codziennego, chociaż właśnie zorientowałam się, że to nie będzie użytek codzienny, tylko bardziej w stylu raz na miesiąc, a paletka kosztuje sto dwadzieścia złotówek i stwierdziłam, że y, mm, nie potrzebuję czegoś takiego w moim życiu. Polecam serdecznie konto na Instagramie Matta, bo y, wstawia bardzo kreatywne i fajne looki i często ma też bardzo dużo ważnych rzeczy do powiedzenia na tematy około queerowe, ale nie tylko, generalnie równościowe. I myślę, że to super, że wykorzystuje mm, właśnie swój talent, ale też fakt, że no ma jednak tam tych nawet nie wiem ilu obserwatorów i może im przekazać coś ważnego. No tęczaton ogólnie to jest maraton, w którym czyta się książki <laughs> skupiające się na postaciach, które są częścią społeczności L G B T Q I A P, albo które są jakby o tematach związanych z, ze sprawami tej społeczności i tak dalej. Żeby nie było, mam jakiś beauty blender, ale jest tak brudny, że aż przykro mi byłoby go pokazywać na kamerze, więc y, dzisiaj radzimy sobie palcami, prawda? I tak to będzie bardzo, bardzo przykry widok, jak skończę, więc jakby co za różnica. Więc wszystkie książki, jakie będziecie czytać do tęczatonu, muszą mieć koniecznie główną postać, która jest queer, albo właśnie być książką na temat queer, więc na przykład jakieś biografie, czy y, książki non-fiction, czy nawet jakbyście mieli ochotę przeczytać jakieś książki naukowe o, nie wiem, teorii queer, albo nie wiem, czym, czym tam, historii i tak dalej, to również się liczy. Za główną postać uznaję postać, która albo jest jakby narratorem, albo ma swoją perspektywę i no jakby, wiecie, Alex Fierro w Magnusie Chase'ie nie jest główną postacią, więc nie możecie jej zaliczyć jako waszą postać niebinarną. Bo w tym wszystkim chodzi też o to, żeby zachęcić was do szukania nowych książek z queerowymi postaciami i nie czytania w kółko tych samych paru serii, w których pojawiają się owszem queerowe postaci, ale zawsze są gdzieś tam z boku, na przykład jak u Cassandry Clare, gdzie one są i fajnie, że są i są nawet czasami dobrze zrobione, ale nie jest do końca ten typ reprezentacji, o jaki mi chodzi i chciałabym właśnie was zachęcić do szukania czegoś lepszego, czegoś więcej, czegoś bardziej skupiającego się właśnie na tym rodzaju doświadczenia. Chyba już zepsułam. Ten fioletowy jest okropny i nie wiem, co zrobię tutaj, na powiece. Yy, bo nie mam nic, co by wyglądało tak dobrze jak u Matta. Ale może dzięki temu to będzie tylko śmieszniejsze. Tęczaton trwa cały miesiąc, czyli przez cały miesiąc możecie czytać sobie powolutku, albo nie powolutku, jak wolicie, książki z queerowymi postaciami, albo możecie wziąć tylko udział w tygodniowym maratonie, który będzie pod koniec miesiąca i który będzie właśnie bardziej taki, wiecie, na czas i żeby się pospieszyć, bo wiem, że czasami przez cały miesiąc można nie znaleźć czasu na skończenie wielu książek. Dzięki temu nawet jeżeli wasz czerwiec będzie bardzo zajęty, to pozwoli wam to na właśnie wzięcie udziału w tęczatonie pod koniec miesiąca. Więc od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego czerwca będzie ten taki speedowy maraton, który chyba nazwę Tęczaton Sprint, żeby go odróżnić od tego, wiecie, ogólnego całomiesięcznego tęczatonu. Chociaż nie wiem, czy to konieczne, ale yy, No zobaczymy, zobaczymy, czy to się w ogóle przyjmie. <laughs> Przygotowałam piętnaście wyzwań, które można spełnić, nie trzeba, ale radziłabym jednak zobaczyć, czy Wam się uda, no bo tak jak mówię, to wszystko ma na celu po prostu zachęcenie Was do czytania bardziej różnorodnie i w większej ilości queerowych książek z jakby różnych też mm, tożsamości i doświadczeń, które nie zawsze są that's fucking terrible. Yy, nie zawsze są, wiecie, takie jak to, co już znacie. Ale zaraz do tego przejdę. Najpierw jeszcze powiem, że jest Twitter Tęczatonu, o którym chyba nie mówiłam w zeszłym roku w filmie. Yy, tak mi się wydaje, bo chyba też... Albo może mówiłam, nie pamiętam. W każdym razie Tęczaton ma swój Twitter, yy, swoje konto na Twitterze, yy, na którym retweetuję wszystkie wasze update'y, jakieś zdjęcia czy coś yy, oraz możemy sobie też porozmawiać o tym, co czytacie. Yy, I znajdziecie tam również dużo list z propozycją książek z queerowymi bohaterami. To są zwykle listy albo na przykład filmy na YouTubie, które ja znajduję, bo obserwuję takich ludzi w internecie i retweetuję je, żeby właśnie można było to łatwiej później znaleźć i łatwiej znaleźć właśnie coś dla siebie. Więc y, twitterowe konto nazywa się po prostu at tęczaton, w sensie bez e, no bo polskie znaki. I zapraszam do obserwowania i do rozmawiania ze mną i dzielenia się swoimi T B R-ami właśnie na Twitterze, jeżeli chcecie, albo na Instagramie również z użyciem hashtagu tęczaton. Pracuję też nad templatkami na Instagrama, żebyście mogli update'ować na swoich stories, używając właśnie moich templatek z tęczatonu, co myślę będzie fajne i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Robiłam je sama i trochę było to trudne, ale mam nadzieję, że będą, że będą ładniejsze niż ten makijaż. Przynajmniej. To już jest, myślę, dużo. To by mi wystarczyło, szczerze mówiąc. Podlinkuję Wam również w opisie filmy y, moje związane z queerowymi książkami, jeżeli będziecie potrzebować y, inspiracji do swojego T B R-u. Y, wstawię też swój T B R na tęczaton na początku czerwca, y, więc to też będziecie mogli obejrzeć. Y, oraz podlinkuję kilka filmów innych booktuberów, w których myślę, że znajdziecie również ciekawe książki, które mogą stać się właśnie waszym T B R-em tęczatonowym. W zeszłym roku zrobiłam cały filmik poświęcony właśnie wszystkim książkom, jakie udało mi się znaleźć i jakie uznałam, że są warte uwagi z reprezentacją osób L G B T Q I A P, właśnie z podziałem na reprezentację, więc na przykład jeżeli interesuje Was tylko konkretna literka, to możecie zobaczyć ten filmik i tam wszystko jest opisane w opisie i wystarczy sobie kliknąć na ten czas, który tam zaznaczyłam, żeby znaleźć właśnie książki o danej literce. Eee, pomocy. Okej. W zeszłym roku nazwałam ten film z ogłoszeniem tęczatonu. Robię brzydki makijaż i ogłaszam tęczaton.
Baby Remy knew nothing about ugly makeup. To jest inny poziom brzydoty. Może trzeba było jednak zamówić tą, tą paletkę. I tak, tak jak mówiłam, przygotowałam też piętnaście y, takich jakby wyzwań czytelniczych na ten maraton. No nie będę Wam mówić, że musicie koniecznie y, spełniać te wyzwania, ale jakby automatycznie, jeżeli bierzecie udział w tęczatonie, to spełniacie te wyzwania. Jest ich piętnaście i myślę, że możemy to liczyć jako punkty. Y, w sensie, wiecie, jedno spełnione wyzwanie, jeden punkt, żeby było, nie wiem, śmieszniej. Od jakiegoś czasu właśnie mam ochotę zrobić maraton czytelniczy, w którym liczyłoby się punkty, bo myślę, że to ciekawy pomysł i jakby trochę bardziej motywujący niż takie po prostu danie <laughs> wyzwań czytelniczych i powiedzenie, no spełnijcie trzy, a potem róbcie co chcecie. Pierwsze kilka tych wyzwań jest bardzo oczywistych i prostych i brzmią one tak, żeby przeczytać książkę z główną postacią, która jest gejem, przeczytać książkę z główną postacią, która jest lesbijką, przeczytać książkę z główną postacią, która jest biseksualna, przeczytać książkę z główną postacią, która jest osobą transpłciową yy, oraz przeczytać książkę z główną postacią, która jest osobą niebinarną. Wiem, że to się technicznie liczy pod transpłciowość, ale chciałam dać Wam jakby yy, motywację do poszukania właśnie osobno yy, jeszcze więcej transpłciowej reprezentacji, bo jednak doświadczenia binarnych i niebinarnych trans osób bywają dość różne, a no jednak warto znać obie perspektywy i szukać obu perspektyw w książkach, które się czyta. Przeczytać, w której główna postać jest osobą kwestionującą albo określa się jako queer, albo myślę, że tu można też y, przeczytać książkę, w której jest jakby dużo głównych postaci i wszystkie są queer, albo no wiecie, większa ilość queerowych postaci. To wygląda jak siniak, wygląda jakby mnie pobili. Przeczytać książkę, w której główna postać jest osobą interpłciową. Przeczytać książkę, w której główna postać jest osobą aseksualną lub aromantyczną oraz przeczytać książkę, w której główna postać jest osobą panseksualną. Wiem, że z niektórymi z tych literek może być problem ze znalezieniem, zwłaszcza jakby na polskim rynku, więc no tak jak mówię, nie trzeba tak naprawdę tego spełniać, żeby wiecie, zaliczyć maraton i tak dalej, ale wciąż chcę Was zachęcić do jednak poszukania takich książek. <laughs> Kto mi na to pozwolił? Pomocy. Może trzeba było zacząć od czerwonego. Wow, teraz mam big brain time po prostu. Kolejne wyzwanie to przeczytać książkę Own Voices, czyli taką, w której autor opisuje jakby po części swoją tożsamość Głównie jakby mówi się o tym, kiedy chodzi właśnie o orientację seksualną lub tożsamość płciową, albo na przykład kolor skóry. Kolejne wyzwanie to przeczytać książkę, w której główna postać jest osobą z niepełnosprawnością. Oh, this is fucking terrible. Yy, przy czym zaznaczę, że niepełnosprawność może być nie tylko fizyczna, ale tego słowa e, używa się też do określania e, chorób psychicznych. No i kolejne wyzwanie to przeczytanie książki, w której główna postać jest osobą niebiałą. Wiem, że to brzmi okropnie i źle, ale nie potrafię znaleźć dobrego polskiego słowa, które byłoby mniej yy, okropne i złe i low-key brzmiące rasistowsko, więc na razie używam tego. Kolejne wyzwanie to przeczytać książkę polskiego autora, bo no wiem, że nie ma ich szczególnie dużo. O Jezu, czemu pozwoliliście mi to zrobić? Wiem, że nie ma ich szczególnie dużo, ale myślę, że tych, których są, warto wspierać. I to zawsze jest dobry powód, żeby na przykład zrereadować fanfika Natalii Osińskiej, więc yy, polecam serdecznie. Przedostatnie wyzwanie to przeczytanie książki, która jest premierą tego roku. Yy, głównie po to właśnie, żeby też wspierać autorów i pokazywać, że tak, takie książki powinniście wydawać i takie książki ludzie chcą czytać, bo z tego, co rozumiem o, o tym, jak działa wydawanie książek, to właśnie te pierwsze miesiące, pierwszy rok są najbardziej istotne, jeżeli chodzi o sprzedaż książek i, i często to ma wpływ na dalszą... Wow, widzieliście to? I często to ma wpływ na dalszą karierę pisarza, więc to też jest ważne. No i ostatnie wyzwanie to przeczytanie książki non-fiction. Właśnie może być to książka na przykład biograficzna albo jakaś historyczna, dotycząca któregoś z ważnych tematów w historii osób nieheteronormatywnych i tak dalej. No to wszystko po to, żeby też się trochę doedukować, prawda, w trakcie tęczatonu. No, jak możecie zauważyć, moim celem przy wybieraniu tych wyzwań było właśnie upewnienie się, że przynajmniej spróbujecie czytać różnorodnie i zwrócicie uwagę na to, na przykład czy książka jest ownvoices, albo yy, czy główna postać w tej książce będzie mieć taki sam kolor skóry jak wy. Nawet jeżeli nie zdobędziecie dużej ilości punktów, to też spoko i ważne, że wzięliście udział i jeżeli się dobrze bawiliście, to że się <laughs> dobrze bawiliście. Mam nadzieję, że jednak wszyscy się będą dobrze bawić. Tak, to wygląda absolutnie przerażająco. Nie wiem, co poszło nie tak. Naprawdę nie wiem, co poszło nie tak. <laughs> Na pewno nie to, że mam zerowe zdolności makijażowe. Spróbuję to jeszcze trochę naprawić. Więc jest piętnaście tych wyzwań. Ja wam je oczywiście napiszę, wypiszę wszystkie w w opisie tego filmu, więc będziecie mogli je tam przeczytać, albo na Twitterze również zrobię podpiętego tweeta, w którym będzie wszystko wyjaśnione i opisane. Więc przypominam, że tęczaton trwa cały miesiąc, ale odbędzie się też tęczaton Sprint, który będzie trwał tydzień i będzie to tydzień od dwudziestego drugiego do dwudziestego ósmego czerwca. Myślę, że maraton czytelniczy to w sumie idealna, idealny sposób na uczczenie Pride Monthu w momencie, w którym wszystkie imprezy masowe są odwołane i nie można się spotkać tak jak zwykle i pokazać swojego wsparcia, czy porozmawiać o swoich doświadczeniach tak łatwo i normalnie, więc mam nadzieję, że to się sprawdzi i że wszyscy będziemy się dobrze bawić, prawda? Pamiętajcie, że możecie do mnie pisać, na przykład na temat książek, które czytacie i dawać mi znać, co o nich myślicie. Ja chętnie to poczytam i też podzielę się z innymi. W zeszłym roku udało mi się przeczytać chyba z szesnaście książek podczas tęczatonu. To jest sporo, bardzo sporo. <laughs> Jak na mnie to chyba nawet mój osobisty rekord, jeżeli chodzi o książki, które przeczytałam w ciągu miesiąca. W tym roku myślę, że jednak tak nie będzie, no bo sesja! Ale mam nadzieję, że mimo tego uda mi się przeczytać chociaż część książek, które mam zaplanowane. Wyglądam okropnie. Co za potwór. Tylko proszę, nie złośćcie się na mnie w komentarzach w stylu Remi, co ty w ogóle robisz z tymi pędzlami, przecież nie tak się to robi, albo no, może to by zadziałało, gdybyś, gdybyś uważniej używała swoich pędzli i tak dalej, bo ja, ja wiem, ja wiem, widzę to, widzę to jeszcze bardziej i natarczywiej niż wy. Mam wrażenie, że kamera to jeszcze złagadza, chociaż no, nie wiem. O Boże, o Chryst, o Chryst. Yy, no tak, więc w dzisiejszym odcinku Remi, Remi robi z siebie klauna. Witam. Stęskniliście się? Mam nadzieję, że tak, bo dzisiejsza porcja po prostu klauniarstwa z mojej strony to jest naprawdę hit. Te rzeczy, które przygotowałam na Instagrama, to są właśnie takie templatki, w których będziecie mogli zaznaczać swoje postępy w czytaniu jakiejś książki oraz kiedy skończycie książkę i wtedy będziecie mogli napisać tam swoją opinię na jej temat. Wszystko to oczywiście pojawi się na Instagramie w ciągu najbliższych kilku dni, więc mam nadzieję, że bez problemu to znajdziecie i że będziecie tego używać. Desperacko próbuję to poprawiać, chociaż mam wrażenie, że już nic nie pomoże w tym momencie. Nie wiem, po co jeszcze się z tym męczę, skoro powiedziałam wszystko, co mam do powiedzenia w tym filmie. Ale jakoś czuję potrzebę naprawienia tego, chociaż to jest Niewykonalny. Aha, pod koniec miesiąca, w ostatni weekend czerwca, yy, planuję też zrobić live'a na YouTubie, w którym będziemy mogli wszyscy porozmawiać sobie właśnie o tym, co czytaliśmy przez ten miesiąc. W zeszłym roku robiłam live'y co tydzień, ale to się średnio sprawdzało yy, i myślę, że tak będzie lepiej, zwłaszcza że właśnie nie spodziewam się, żeby udało mi się przeczytać dużej ilości książek w tym roku, więc myślę, że raz w miesiącu wystarczy. I będziemy mogli sobie wtedy po prostu porozmawiać o książkach, które czytaliśmy i wymienić się różnymi opiniami, więc mam nadzieję, że to będzie fajny czas. Wyglądam absolutnie okropnie. <laughs> O kurna, to jest przesada, to jest przesada. Czuję się jak taki dzieciak, który się dorwał do wiecie szminki mamy i sobie wysmarował całą twarz. Żyćko właśnie takie jest. Większość rzeczy, które się robi, to porażki, a bardzo niewielka część tego, co się robi, to sukcesy, prawda? Lepiej, że moją porażką jest ten makijaż niż coś ważniejszego. Okej, więc tak, to już wszystko w tym filmie. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli będziecie wstawiać do internetu swoje T B R-y na tęczaton, to pamiętajcie, żeby je otagować, hashtag tęczaton. Jeżeli to będą jakieś dłuższe rzeczy, typu na przykład filmy na YouTubie, to możecie mi nawet je podesłać, podlinkować. Chętnie je wszystkie obejrzę i w ogóle ogarnę i y, podzielę się nimi, prawda, z resztą świata. Zapraszam jeszcze raz na Twitter i po templatki na Instagrama, które się pojawią niedługo. Jeszcze nie teraz, ale <laughs> niedługo. I to już wszystko na dziś. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!